Wzrost wskaźników P M I dla polskiej gospodarki był zaskoczeniem. Znów one znalazły się powyżej pięćdziesięciu punktów. Czy są rzeczywiście powody aż do tak dużego optymizmu? O to zapytam doktora Przemysława Kwietnia, głównego ekonomistę X T B. Witaj, Przemku. Jak przyjąłeś ten wzrost P M I?
Witaj Zbyszku, witam Państwa. Ja akurat zakładałem w mojej prognozie wzrost wskaźnika powyżej pięćdziesięciu punktów, więc trochę niżej niż ten wskaźnik wyszedł, ale, ale jednak, więc dla mnie te dane może nie są takim wielkim zaskoczeniem. Bardziej jest kwestia tego, jak je interpretujemy, bo no, tak jak w drugim kwartale te dane makroekonomiczne były fatalne, mieliśmy niedawno potwierdzenie tego w U S A, w strefie euro, gdzie, ten, gdzie P K B spadł no, od powiedzmy ośmiu do dziewięciu procent do blisko dwudziestu procent w skali roku, tak jak to miało miejsce w Hiszpanii. Tak też te dane uległy dramatycznej poprawie pod koniec drugiego kwartału i na początku trzeciego. I, i też wielu inwestorów moim zdaniem trochę źle je interpretuje, tak? Bo na przykład mieliśmy, mamy jednocześnie poza P M I-ami, o których wspomniałeś, w Polsce wskaźnik rośnie najwyżej od sierpnia dwa tysiące osiemnastego i w ogóle jest pierwszy raz powyżej pięćdziesięciu punktów od listopada dwa tysiące osiemnastego, ale też w Europie mamy mocno te wskaźniki powyżej pięćdziesięciu punktów już, ale też najnowsze dane o sprzedaży detalicznej pokazują, że w strefie euro ona już też wróciła do poziomu z lutego i mogłoby to tworzyć takie wrażenie, że no w zasadzie ten kryzys był bardzo krótkotrwały i no, jakby już nie ma konieczności, tak, można iść dalej, ale tak nie jest.
Słynna literka V.
Jakby dwie, wskażę tutaj na dwie kwestie. Po pierwsze, odkopujemy się z głębokiego dołka i wskaźniki P M I szczególnie tutaj sprawiają mylne wrażenie, bo one pokazują po prostu, czy jest lepiej, czy gorzej niż przed miesiącem. Więc no, ten wskaźnik pokazuje nam, że koniunktura się poprawia, ale nie pokazuje, w którym punkcie jesteśmy, czyli no jest lepiej niż w czerwcu, w czerwcu było lepiej niż w maju i tak dalej, ale no, ten dołek był głęboki, więc, więc to nam nie mówi, że wróci, jakby odrobiliśmy straty z pandemii, to, że jesteśmy teraz powyżej pięćdziesięciu punktów, a jedynie, że idziemy w dobrym kierunku. Ale też te dane o sprzedaży na całym świecie, zresztą nie tylko w strefie euro czy w Polsce, one też należy interpretować z pewną ostrożnością, ponieważ po pierwsze konsument no, ma pewne wydatki, które były odroczone w wyniku pandemii przez lockdowny i przez w ogóle taki duży okres niepewności. Konsumenci wstrzymali się z częścią wydatków, z którymi teraz wrócili, więc po, po części ten popyt jest wyższy z tego powodu, ale przede wszystkim chyba jest wyższy z tego powodu, że no, mamy ogromną interwencję państwową i fiskalną, i pieniężną, w wyniku której ten popyt nagle wzrósł. Jakby tutaj najlepszym przykładem jest U S A, gdzie dochody z pracy mocno spadły, ale dochody gospodarstw domowych łączne mocno wzrosły, czyli mimo kryzysu mocno wzrosły dochody gospodarstw domowych, bo rząd rozdał tyle pieniędzy. Um, wiadomo, że to jest nie do utrzymania na dłuższy termin. Teraz w U S A mówi, rozmawia się na temat takiego mniejszego pakietu, żeby po prostu nagle ludzie nie zorientowali się, że tych pieniędzy mają jednak dużo mniej. No ale jakby już teraz deficyt jest ogromny, więc wiadomo, że tak się nie da w nieskończoność. I tutaj zagrożeniem jest to, znaczy fajnie, że udało się uniknąć takiej spirali recesyjnej, gdzie mocne załamanie wydatków prowadziłoby do, do gwałtownych cięć zatrudnienia i, i to nakręcałoby się nawzajem. Więc do tego udało się uniknąć, to jest oczywiście na plus. Natomiast jest pewne zagrożenie, że w momencie, kiedy wygasną te efekty stymulacji, no wzrost będzie mizerny, tak? I przez, i może taki być przez dłuższy okres czasu, no bo już nie ma pola ani po stronie stóp procentowych, ani po stronie właśnie deficytów, żeby tę gospodarkę nakręcać. Więc ten, można powiedzieć, te perspektywy gospodarcze cały czas są pełne wyzwań przed biznesami, które dodatkowo jeszcze stoją przed perspektywą tego, że zmienia się świat, tak? No jakby technologia związana ze, ze zmianami, choćby z tego tytułu, że więcej czasu spędzamy w domu, to to wszystko też sprawia, że wiele firm ma no, okres pełen wyzwań przed sobą. A w ogóle nie wspomnieliśmy o, jakby o tym, że no jeszcze może ta pandemia dać nam się we znaki. Tak już to już nawet przy założeniu, że takim optymistycznym, że ona będzie wygasać, to, ten, to ten jakby te perspektywy wcale niekoniecznie są aż tak dobre, jak to pokazują bieżące dane.
Czy przy tak wielu czynnikach niepewności traktujesz, że jest jednak prawdopodobne, że P M I do końca roku w kolejnych miesiącach będzie powyżej pięćdziesięciu punktów, czy przewidujesz dużą zmienność, no i możemy wrócić właśnie do tego poziomu trzydzieści jeden przecinek dziewięćdziesiąt z miesiąca kwietnia bieżącego roku?
trzydzieści jeden prawdopodobnie nie, bo tak niskie wskaźniki notowane są wtedy, jakby tutaj pamiętajmy o tym, jak jest tworzony ten wskaźnik. To jest różnica firm, które mówi, że jest lepiej, od tych, które mówią, że jest gorzej, nie uwzględnia się tych, które mówią, że jest tak samo, w dużym skrócie. Więc żeby wskaźnik był na poziomie powiedzmy sobie około trzydziestu punktów, no to ta różnica musi być bardzo na niekorzyść tych, którzy mówią, że jest lepiej. Ogólnie powszechnie musi się uważać, że jest gorzej.
Więc to jest mało prawdopodobne, bo tak się dzieje tylko w okresie gwałtownych zmian. Natomiast jest możliwe, że te firmy, które teraz mówią, że jest lepiej, no jak w kolejnych miesiącach ta poprawa gdzieś się zatrzyma, no to przestaną tak mówić i ten wskaźnik utknie na, na, na przykład na poziomach, no za kilka miesięcy zejdzie poniżej pięćdziesięciu punktów i, i tam utknie. To jest ryzyko, które moim zdaniem, to jest to, o czym powiedziałem, że może, może być tak, że po okresie wygaśnięcia tych programów stymulacyjnych no po prostu tempo wzrostu gospodarczego będzie niezadowalająco niskie.
O tym, dlaczego wskaźniki P M I zaskoczyły tak dużymi wzrostami, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia. Pozdrawiamy.
Dziękuję, Zbyszku, dziękuję Państwu.